Witajcie, nazywam się Martyna Adej i leci teraz taki odcinek moje rzeczy z Violetty. Mam zamiar Wam pokazać wszystkie moje rzeczy, które ja mam, ale na końcu będzie jeszcze coś najlepszego. To pierwsze zaczniemy. Możemy zacząć pierwsze od notesików. Takie dwa notesiki. To... To jest o taki notes. Violetty, takie ładnie jak śpiewa. Znaczy tak słucha muzyki. No. I takie coś jest. Tutaj też sobie tutaj coś zapisałam. No patrzcie. Takie są. A na końcu takie coś. Ja sobie tak się podpisałam. No. To, to już możemy odłożyć do odłożonych miejsc. Teraz możemy zacząć od długopisu do ciała. Oto jest długopis do ciała, który się pisze na ciele. Pisze Violetta. I tak się nim pisze. On jest fioletowy kolor. Ok, to też odłożymy. Teraz pokażę Wam książkę Violetty. Oto taka książka Wszystko dla muzyki. Tom szósty. A w nim tak tutaj zapisane różne rozdziały. Aż tutaj piszę wszystko, co w tym będzie. Um, jakoś jestem przy tym. Strona sto czterdzieści sześć. sto pięćdziesiąt siedem stron w książce. To więc to też możemy już odłożyć. Fajnie było. Teraz jakby zacząć od też ważnej rzeczy. Oto pamiętnik, znaczy sekretnik taki Violetta. To jest no magnes. No taki bardzo ładny, wzorkowy. W środku się tak zapisuje. Też tak się fajnie robi. No. Tak było. To też możemy odłożyć. I teraz zaczniemy teraz od słuchawek Violetty. A takie coś, takie słuchawki bardzo fajne, miękkie, takie dodatkowo wygodne. Troszkę tak, takie wejście. Jak widzimy. No, też możemy odłożyć. Teraz możemy zacząć od gazetek. Proszę, zaczniemy o ten. To jest dziewiąty.
Czy więc tutaj mamy zagadki, moda, testy, ciekawostki z planu. Tu są takie różne rzeczy. Tutaj takie piszą się. No. Oto właśnie jest miłość, jest yy, wszystkim. Wywiad, czyli z Martyną Stoessel. Yy, tutaj też tu takie są, dalej jest wywiad, a tutaj piszę takie jedne, taki super konkurs. Ym, takie o rzeczy. Na przykład napisane. Czas na imprezę. Czytałam to, bardzo fajne. Tutaj też plan na imprezę Rockabilly. Rockabilly. A tu jest, są takie zagadeczki, czy jesteś zorganizowana? I możemy komuś każdemu to zadać. Tutaj piszę odpowiedź. A tutaj nie trzeba siłowni, a tu Leon. A tutaj są zagadki. Styl fit. Ubrania. Teraz y, tu można być teraz twoja kolej i możemy tutaj napisać wszystko, co piszę. Oczywiście tu jest plan studio, tutaj możemy zorganizować sypialnię Violetty, tutaj jest Violetta na rysunku, możemy ją pomalować, chociaż wygląda inaczej. Tu akurat jest jej takie zdjęcie, takie, żeby pomalować. No. Ale jazda od Lary, której też nie lubię. A tutaj to dalej... Yy, tutaj też jest wywiad taki malutki z Larą. Nie, czekaj. Tak, to jest wywiad z Larą, zapomniałam. I też wywiad z, na pomoc aktorów na planie. To też jest wywiad, nie pamiętam już z kimś, nie pamiętam. I takie coś. No. Widzieliśmy. Odłożymy to. Teraz tutaj. Yy, testy i zabawy, plakaty na moda i uroda. Tutaj takie. No. No, takie. Teraz zaczniemy. Wywiad z Albą. Yy, taki jeden wywiad. Dalej wywiad tu idzie, a tutaj są takie jedne. Yy, kompletnie przeczytajcie to. A takie, czyli Klub Fanów Violetty i Przyjaciół, to czytajcie. No dobra. Jakie ładne prace.
Oczywiście to są też takie pytania. Yy, czy znasz dobrze Leona? No, najmocniej na żywo. Wielkie urodziny Kanda. E, znaczy wielkie urodziny. To było bardzo fajne. Widzicie? Tutaj takie pytanka. T-shirt dla ciebie. E, wywiad z syną, nie pamiętam. A oto plakat. Bardzo ładny plakat Violetty. Dalej możemy iść. Niezwykła koszulka. Tutaj inne takie. Styl i moda. Historia świata mody. I teraz są profile Ludmiła. Tutaj wszystko piszę. Za chwilę będziecie kolejny, zobaczycie. Lary. Oto wszystko. I takie zagadeczki. A tu jest to, która właśnie jest ta. No. Teraz bierzemy tą. Testy i zabawy, wywiady, porady, plakaty. Tutaj wywiad z Mercedes Lambre. Dalej. Tutaj i tak. Tutaj jest taki quiz. A tutaj też niektóre pytania. A tutaj kolejny plakat Violetty. Śpiewam dla was. Blask i cienie i tak różne. To profil Franceski. A tutaj są ubrania. Ładne. Ok. A to Broadway. A tutaj różne zagadki. A to jest następnym, tak samo jak to. Też miałam, ale nie wiem już, gdzie to jest. Ok. To już odłożymy. I teraz możemy wziąć teczkę. Na gumkę. Otworzymy. Tutaj tak sobie mamy takie różne rzeczy. O, takie coś jest. No, odłożymy już to. I teraz zaczynamy aż do piórnika.
No i tutaj jest, to było z wyposażeniem, wyposażeniem. Oto linijka Violetty, zestrugaczka i poczekamy, gumka. To już tak tylko. I tutaj kredki Bambino Violetty i taki notesik. Tutaj troszkę zapisałam. I tak. Odłożymy to teraz. I teraz taka tuba Violetty. Oto taki motylek. I tak się zapina. A, a tutaj tak w środku się wkłada. Tu jest mniej miejsca, tu jest najwięcej, więc lepiej z tyłu dawać więcej rzeczy. No, odkładamy. A do tego piórnika był plecak Violetty. Czyli to było razem z wyposażeniem, tak razem. No. Tak się tak otwiera. Takie są motylki. Tego nie do środka. W środku tu też jest takie miejsce. Tutaj też i też tutaj. Obydwóch. No. To też odłożymy. Teraz przedstawiam Wam długopisy. Taki jeden czarny i ma kolor niebieski. Tak maluję na niebiesko. A ten jest różowy i też mm, piszę na niebiesko. No. Um, a tutaj poduszka Violetty. Tu jest Violetta i Tomas, a tutaj Violetta i Leon. No. I jeszcze coś muszę Wam przedstawić. Takie coś na kredki. I teraz, jak z magazynku też były takie tatuaż. O taki. I też o taki. A tutaj szablon do tego właśnie, do ciała, wiecie. Pewnie pamiętacie może. Dobrze. I jeszcze coś na sam koniec. Oto pościel Violetty. Przepraszam, że troszkę tak nie mam pościelona, ale także brzydko mam na łóżku, ale mogę wam też przedstawić. Tutaj tak jest jak ten, a tutaj jest do tego poduszka. No dobrze. To więc pa pa!
To więc miło mi było Was poznać. Nazywam się Martyna i zobaczymy się w następnym odcinku. Tylko nie o Violetcie, mogę też Wam dać inne odcinki. Pa!